Witajcie, witam się z Tobą. Dzisiaj jest 22 kwietnia 2020 roku. Taka piękna data. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie temat o jelitach i chciałam Ci zadać pytanie. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie zależy od kondycji Twoich jelit? Jeżeli to wiesz, to daj serduszko, dobrze? A jeżeli nie, to napisz na przykład, że na przykład nie wiedziałeś czegoś takiego. Witam oczywiście moich gości. <laughs> Wojtek, jesteś pierwszy. Zaraz mi się będziecie wyświetlać. Oczywiście bardzo Was proszę, piszcie tutaj komentarze. To bardzo, bardzo miłe, to świadczy o tym, że to, co mówię, to ma sens i to jest dla mnie taka największa nagroda, jak napiszecie komentarz. Dobrze, moi drodzy, na początek trochę wiedzy uniwersyteckiej, jaką funkcję spełniają nasze jelita. No przede wszystkim mają wchłonąć to, co strawimy, ale nie tylko wchłaniają, bo również wytwarzają inne substancje i na przykład wytwarzają witaminy z grupy B. Na przykład w jelitach dochodzi do przetworzenia hormonów tarczycy. Mamy taki hormon tarczycy, który nazywa się ferytyna i jest na przykład to FT4 i później ta transkrypcja do FT3 przechodzi właśnie, następuje ten proces w jelitach. Ale jelita muszą być zdrowe i muszą być zdolne do tego właśnie przetwarzania. Dlatego myśląc o tarczycy, powinniśmy zaczynać od jelit. To jest jakby pierwsza rzecz, żeby zacząć dbać o tarczycę, to najpierw trzeba zacząć dbać o jelita, bo w przeciwnym razie będziemy przyjmowali coraz większe dawki hormonów, i nic to tak naprawdę nie będzie zmieniało w naszym samopoczuciu. Jelita również produkują witaminy z grupy B, ale produkują również hormony i kwasy tłuszczowe. I ja dzisiaj chciałam się bardziej skupić na hormonach, które są produkowane w jelitach, ponieważ dzisiaj mówimy o dobrym samopoczuciu, tak? A żeby ono było odpowiednie, to musimy mieć przede wszystkim odpowiednią ilość witamin z grupy B, bo one budują nam układ nerwowy. To jest jakby bardzo poważna sprawa, żeby te jelita były sprawne, bo gdy one nie są sprawne, one są zapchane, to wówczas nie dochodzi do produkcji witamin z grupy B i możemy odczuwać na przykład nerwowość, nadpobudliwość, niepotrzebnie reagować niewłaściwie, nieadekwatnie do danej sytuacji, mieć jakieś dziwne wyobrażenia. To może być właśnie związane z tym, że nasze jelita nie funkcjonują odpowiednio.
I dzisiaj powiem o dwóch hormonach, o serotoninie i o dopaminie. Tak się trochę przygotowałam dla Was. I moi drodzy, serotonina to jest taki neuroprzekaźnik, który jest produkowany z tryptofanu, czyli z takiego aminokwasu, który pozyskujemy normalnie z żywności, na przykład z mleka, z bananów, z drobiu, z ryb, ale pod warunkiem, że mamy zdrowe jelita i one potrafią nam wchłaniać to, co my właśnie zjedliśmy. Jeżeli mamy niewłaściwe jelita, czyli one są albo zapchane, albo uszkodzone, albo dziurawe, bo mamy wiele różnych chorób. Ja dzisiaj nie mówię, będę mówić tutaj o chorobach, bo jelita to jest bardzo, bardzo rozległy po prostu materiał, ale tylko właśnie o tym samopoczuciu. I teraz, jeżeli one są sprawne, to to, co zjadamy, to wykorzystujemy, prawda, jeżeli to jest wartościowa żywność i wtedy czujemy się dobrze. I teraz pojawia się pytanie, bo wiele osób twierdzi, że się bardzo dobrze odżywia i nie potrzebuje niczego dodatkowego. No właśnie, gdyby tak było, to prawdopodobnie wiele osób byłoby dzisiaj zadowolonych ze swojego życia i ze swojego zdrowia, a jednak tak nie jest i całe poczekalnie chorych są, tak? Teraz nie chodzimy do lekarza, bo się boimy. No, ale teraz co, wyobraźcie sobie, co teraz z osobami, które cierpią na różnego rodzaju choroby i nie mogą iść teraz do lekarza, nie mogą iść nigdzie uzyskać pomocy. To jest bardzo, bardzo zatrważające. Trzeba wyjść do tych ludzi i po prostu zwrócić się z pytaniem, czy nie potrzebują pomocy, zadać odpowiednie pytania, bo to jest bardzo poważna sprawa. I teraz, jeżeli chodzi o tą serotoninę, to o co tu jeszcze chodzi? Serotonina wzrasta i mamy jej więcej, tego hormonu szczęścia, jak mamy światło słoneczne. Czyli już teraz wiadomo, dlaczego ludzie, jak są ponure dni, źle się czują, bo jest mało, mało słońca. Są nawet takie lampy specjalne, niektórzy ludzie sobie właśnie doświetlają się właśnie w okresie zimy, żeby po prostu nie mieć spadku nastroju i żeby tego hormonu wytworzyć więcej. Ale na poziom serotoniny w organizmie ma też wpływ dużo innych składników i na przykład żelazo bardzo jest potrzebne do tego, żeby powstała serotonina, ale jeżeli jemy tylko rośliny, to to żelazo nie będzie wchłaniane i dlatego musimy do tego dodać jeszcze witaminę C, żeby to niehemowe żelazo było po prostu przyswojone, bo to z mięsa się przyswaja, a to z roślin nie, no niekoniecznie, musi być właśnie witamina C. Kolejna sprawa to są kwasy omega-3, które muszą być, żeby wytworzyła się serotonina.
I to muszą być te kwasy EPA i DHA, czyli takie roślinne to trochę mało trzeba jednak z ryb, ale co zrobić, jak nie jemy ryb, tak? To napisz do nas, napisz do mnie po spotkaniu. I oczywiście witamina B6 i D3, tak? To potrzebne jest, żeby serotonina nam się wytworzyła. I teraz jeżeli nie mamy sprawnie działających jelit, to witaminy z grupy B nam się nie wytwarzają, no i mamy niski poziom witaminy B6, tak? Czyli już wiecie, że trzeba ją sobie po prostu dodać w żywności funkcjonalnej. Kolejnym neuroprzekaźnikiem jest dopamina. I ta dopamina powstaje z tyrozyny, tak? I teraz wszyscy, którzy sobie dojadają tyrozynę, bo mają ją w odpowiednich, po prostu w odpowiedniej żywności funkcjonalnej, to się świetnie czują. A ktoś, kto ma bardzo niski poziom tyrozyny, to ma złe samopoczucie. I to ma też związek z hormonami tarczycy. Jeżeli mamy bardzo niski poziom tyrozyny w naszej diecie, to wówczas nasza tarczyca nie jest odżywiana, a później to ma też związek z naszym samopoczuciem. Także wszystko jest połączone. Organizm człowieka to jest po prostu taka wielka, wielka maszyna. I teraz, moi drodzy, ja Wam tutaj przygotowałam taką może wiedzę uniwersytecką, ale to jest po prostu tak doskonałe, że myślę, że warto o tym wiedzieć, ponieważ będziecie mieli już odpowiedź, dlaczego niektórzy ludzie czują się po prostu źle, jeżeli nie mają odpowiedniego odżywienia organizmu, albo jeżeli się twierdzą, że dobrze jedzą, ale jednak źle się czują, bo ich jelita po prostu nie wchłaniają tego, co zjadają. I teraz, moi drodzy, ja przygotowałam tutaj, co się dzieje, jak masz odpowiedni poziom dopaminy w organizmie. Podejmujesz decyzję, tak? Czyli jesteś osobą decyzyjną. Jest pytanie, potrafisz od razu podjąć decyzję. Jesteś odważny, masz motywację do pracy, masz napęd psychoruchowy. Wiele jest takich osób, które są takie bardzo spowolnione, no szczególnie młodzi ludzie, tacy są jakby śnięte ryby, coś takiego można by zauważyć, takie mimozy może. To może być związane z tym, że jelita po prostu nie wchłaniają pożywienia i dlatego taka osoba jest taka troszkę śnięta, nie ma po prostu napędu. To jest jedna rzecz. Libido wzrasta, masz dobry humor, jesteś podekscytowany, jak masz odpowiedni poziom dopaminy.
I przede wszystkim odczuwasz przyjemność, tak? Ja znam wiele takich osób, które nie potrafią się cieszyć naprawdę z takich fajnych rzeczy. I jest jeszcze bardzo ważna rzecz i to jest bardzo poważna sprawa. Jeżeli nie wchłaniasz tych składników i nie masz tej dopaminy odpowiedniej ilości, to masz niski poziom testosteronu, kobiety niski poziom estrogenów, ale później to się wiąże z wysoką prolaktyną i przeważnie kobiety z wysoką prolaktyną nie mogą zajść w ciążę. To jest bardzo poważny problem, dlatego trzeba tak dbać o jelita, żeby to wszystko się wchłaniało. No i później skutkiem tej braku tej dopaminy jest to, że mamy depresję, tak? To już jest taka ostatnia faza, no i oczywiście bardzo obniżoną odporność. Także tyle tej wiedzy, ale jeszcze troszeczkę przygotowałam Wam takiej trochę dietetycznej bardziej może, bo tak po to pewnie przyszliście tutaj <laughs> dzisiaj, już widzę jest 12 osób, to dziękuję Wam bardzo. I moi drodzy, co powoduje, że my tracimy naturalne zdolności naszych jelit, bo urodziliśmy się, byliśmy zdrowi i nagle co się wydarzyło, albo co takiego się dzieje, że niektórzy ludzie są zdrowi, a niektórzy cały czas borykają się z różnymi chorobami i po prostu nie mogą się z tego wyplątać, prawda? No na pewno niektórzy sobie zadawali takie pytanie. I przede wszystkim to jest stres. Teraz w dobie dzisiejszego wirusa, który panuje na świecie, to ja Cię bardzo proszę, wyłącz telewizor, oglądaj tylko jeden raz wiadomości w ciągu dnia, ponieważ możesz być poddany takiemu stresowi, że nawet nie będziesz świadomy tego, że Twoje ciało jest w napięciu, będą Cię bolały nogi pod kolanami, będziesz miał pokurczone mięśnie i to już będzie powodowało spadek Twojej odporności i spadek wszystkich hormonów, które mają dać Ci szczęście. Więc zwróć na to uwagę, czy nie masz wśród swojego otoczenia kogoś, kto powoduje, że jesteś cały czas w napięciu. To trzeba bardzo pilnować tej swojej przestrzeni. To jest bardzo ważne. Brak snu. Tak naprawdę to już około godziny 23 powinniśmy spać, żeby nasze organizmy, nasze narządy się dobrze regenerowały, żebyśmy nie musieli sięgać po farmaceutyki, to powinniśmy po prostu mieć odpowiednią ilość snu. Melatonina, która wytwarza się pod wpływem jak będzie ciemno, to ona jest najlepszym antyoksydantem i dlatego ludzie, którzy pracują w nocy, bardzo często chorują, tak? To jest bardzo poważna sprawa, albo pracują na zmiany. Kolejna rzecz to jest hormonalna terapia zastępcza. To jest bardzo trująca rzecz, naprawdę kobiety, naprawdę to nie jest właściwa droga. Hormonalna terapia zastępcza powoduje wzrost ciśnienia krwi, wzrost cholesterolu, poprzez to, że wzrastają estrogeny. Także nie potrzeba naprawdę takich rzeczy robić, bo to można się nabawić poważnej choroby.
Kolejna sprawa to jest mąka i przede wszystkim wszystko, co jest pieczone z mąki, to jest bardzo szkodliwe dla jelit. Dlatego jak będziesz na programie oczyszczającym, do czego Cię będę zachęcać tutaj po tym spotkaniu, to tam nie je się wtedy mąki pieczonej, żadnego chleba, żadnych ciast. I to jest doskonałe, dlatego że to zapycha nasze jelita, a jak mamy zapchane jelita, to nie możemy po prostu wchłaniać, tak? I przez to się źle czujemy. I teraz to jest też takie niebezpieczeństwo, że pieczone, jak jest skórka taka ciemna, to jest bardzo trująca substancja, ona się nazywa akrylamid i to jest substancja, która powoduje nowotwory jelita. I zwróćcie uwagę, jaki jest teraz bardzo duży wzrost zachorowań. W 2017 roku był taki największy skok zachorowań i to wśród młodych ludzi, takich dwudziestolatków już właśnie na choroby jelit. I na pewno jest to związane z nadużywaniem leków, tak, bo już sterydami rodzice karmią swoje dzieci. Antybiotyki to jest kolejna rzecz, która jest niewskazana dla jelita, ale przede wszystkim też pieczone. Ja często widzę, że rodzice karmią swoje dzieci na przykład biszkoptami czy płatkami takimi pieczonymi. To jest niewłaściwe. Tego nie powinno się dzieciom dawać. Dzieci powinny jeść bardziej warzywa, aniżeli takie właśnie pieczone ciasta. To jest bardzo szkodliwe dla jelita. Także jeżeli chcecie zadbać o swoje jelita, to zrezygnujcie z pieczonej mąki. Zobaczycie, jakie będziecie mieli fajne, fajne samopoczucie. Oczywiście cukier też jest niewłaściwy. Jeżeli chcesz się lepiej czuć, to zrezygnuj z tak zwanego cukru z cukierniczki, tak? Czyli wszystko, co jest takim cukrem dosypanym, czyli ciasta, napoje kupowane w sklepach, wszystko, co jest pomieszane w jakichś miksturach, czyli jakichś słoikach kupowanych ze sklepu, staraj się takich rzeczy nie kupować, tylko sam przyrządzaj, bo tam wszędzie jest dosypany cukier jako konserwant. To przede wszystkim szkodzi nam, szkodzi jelitom, tak? No i moi drodzy, co jest najważniejsze, żeby mieć dobre samopoczucie? No jak mnie znacie, to na pewno wiecie, że ruch. Przede wszystkim, jeżeli będziesz ruszać się 3 razy w tygodniu, tak powiedziałabym troszkę, żebyś się zmęczył, jakby to tak powiedzieć prostym językiem, to jeżeli idzie koło ciebie ktoś, towarzyszy ci w tym treningu, no 2 metry, tak, teraz, to nie będziesz mógł swobodnie z tą osobą rozmawiać, bo będziesz miał podwyższony oddech. To jest taki wysiłek i to jest dobre i 3 razy w tygodniu tak powinieneś minimum ćwiczyć, a jeżeli nie masz takiej możliwości, to na przykład codziennie rano przed śniadaniem. I teraz, moi drodzy, Ja tutaj dzisiaj już więcej mówić nie będę, ale jeżeli chciałbyś, żeby Twoje jelita zafunkcjonowały odpowiednio i żebyś poprawił sobie nastrój i zaczął wytwarzać te wszystkie substancje, do których te jelita zostały stworzone, to zachęcam Cię do zrobienia programu oczyszczającego, który trwa tylko 9 dni. Zapraszam Cię również do mojego zespołu. W moim zespole jest już, naliczyłam 4 trenerów. Mamy dietetyka, mamy też dziewczynę, która robi świetne zdjęcia i fajnie gotuje i daje nam świetne pomysły na to, jak gotować, żeby dbać o swoje zdrowie. Jeżeli masz Instagram, to możesz wyszukać Mama Architekt Gotuje, także zapraszam Cię na tą stronę. Tam są świetne pomysły, jak gotować w czasie programu oczyszczającego. I przede wszystkim pamiętaj o tym, że jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to musisz zacząć, ale dopiero zacznie to dla Ciebie funkcjonować, jak to stanie się nawykiem. Jeżeli zaczniesz to traktować jako wyzwanie i po prostu będzie to jednorazowe, to nic z tego nie będzie, to będziesz tylko sfrustrowany, bo po prostu nie będziesz miał zadowolenia z tego, że odpuściłeś. I jeżeli chcesz, żeby to dla Ciebie zafunkcjonowało, żebyś miał ten nawyk, to zachęcam Cię do tego programu oczyszczającego, ponieważ on kształtuje właśnie nawyki, ale również zapraszam Cię do mojego zespołu, dlatego że poprowadzimy Cię przez ten proces i będziesz pod okiem specjalistów, pomożemy Ci, dopilnujemy, żebyś nie zrezygnował, żebyś wytrwał w tym całym procesie. Także jeżeli spodobał Ci się dzisiejszy materiał, to możesz go oczywiście udostępnić. Napisz mi, co o tym sądzisz, także wszystkie serduszka mile widziane, jak się Wam podobało. No i oczywiście dziękuję Ci za to, że byłeś tutaj dzisiaj ze mną, a było nas już tutaj, widzę, 12 osób, także to genialny, genialny rekord. I pamiętajcie o tym, że żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić i najlepiej zacząć to już od poniedziałku. Także zapraszam Cię jeszcze raz do mojego zespołu i dziękuję, że byłeś tutaj dzisiaj ze mną. Pa, cześć.